Witam Was w kolejnym przeglądzie oferty z Lidla, z Parkside'a. Tym razem od środy 14 sierpnia będzie dostępna dość ciekawa oferta różnych narzędzi, elektronarzędzi, dodatków i tego typu sprzętu właśnie w Lidlu, w Parkside'zie. Tradycyjnie przejrzymy sobie ofertę, zobaczymy, co warto zakupić. Także ja liczę na Wasze komentarze. Dajcie znać, co z tej oferty posiadacie, co warto Waszym zdaniem zakupić. Na początek akumulatorowy pistolet do farb na 20 V. W zestawie 4 dysze, 1,5, 1,8, 2,2 i 2,6 mm. Do tego dostajemy lejek do napełniania, pojemnik do pomiaru lepkości, zapasowy filtr, szczotkę i igłę do czyszczenia. Cena 134 i 25 groszy, 134 zł. Cena 25% tańsza ze 179. Jeśli chodzi o technikalia i parametry techniczne, mamy tutaj trzy regulowane strumienie natrysku za pomocą tej dyszy. Maksymalny przepływ wody 700 ml na minutę, 1200 ml zbiornika pojemności, wydajność 2 m² na minutę. Nie jest to demon prędkości, mniejsze powierzchnie powinniśmy spokojnie ogarnąć. Dość ciekawy sprzęt, chętnie chciałbym go przetestować, zobaczyć, jak w rzeczywistości się sprawdza. Głównie mi chodzi o utrzymanie czystości dyszy, czy się tutaj nie zapcha farbą i jak to będzie wyglądało. No na papierze wygląda to rewelacyjnie, wiecie, wlewamy tutaj farbę, podpinamy akumulator i malujemy. Super sprawa, bez żadnych kabli. Fajnie to by było przetestować. Jeśli ktoś tego typu sprzęt ma, to czekam za waszymi opiniami. Na drugiej stronie super oferta za 80 zł bez grosza, czyli 20% taniej ze stówki, możemy dostać akumulatorową wiertarko-wkrętarkę 20V. Co prawda moment obrotowy nie jest tutaj zbyt duży, bo 45 Nm, ale rekompensuje nam to niska waga tej wiertarko-wkrętarki. Do wszystkich prac gdzieś pod sufitem, na wysokościach powinna zdać egzamin. W zestawie jedynie walizka, no ale za tą cenę raczej bym się tutaj nie spodziewał. No wiecie, sama bateria, sam akumulator jest znacznie droższy niż 80 zł. Także dość, dość ciekawa oferta. Co mamy dalej? A propos akumulatory. Akumulatory w dwóch wydaniach. Pierwszy to jest 2 amperogodzinny. Z tego co widzę, nie jest tutaj on chyba podpisany. No ale no, widzę po jego wielkości, że to jest dwójka. No i też cena 99 zł. To wszystko z aplikacją Lidl Plus, czyli musimy aktywować kupon i wtedy 20 zł taniej możemy zakupić taki akumulator. No i ładowarkę, to jest ta wolniejsza ładowarka, 2,4 A. Ale kto widział test moich ładowarek, wie, że ona ma też swoje plusy i jest I jest według mnie dobrym wyborem jako pierwsza ładowarka. Co prawda ja wybrałbym ten akumulator 4 Ah, on już ma cenę 99 zł, czyli tutaj 30 zł taniej i według mnie jest to spoko opcja, jeśli już posiadamy już ładowarkę. Sama ładowarka osobno na ten moment 59,90 kosztuje, też jest tutaj oferta, więc no, według mnie lepiej opłacałoby się kupić te dwa akumulatory razem, czyli kupujemy czwórkę i tą dwójkę z ładowarką. Wtedy zapłacimy 200 zł, właściwie 198 zł i mamy już dwa akumulatory i ładowarkę. Jeśli chcielibyśmy kupować to wszystko osobno, no to znacznie, znacznie drożej nam to wyjdzie. No i z tego co widzę, to są te właśnie akumulatory bez Bluetootha. Mają też swoich zwolenników te wersje, więc no, jest dobra okazja, żeby ją nabyć. Mamy tutaj też jeszcze lampę ręczną akumulatorową. Sam ją posiadam, testuję już od ponad roku, sprawdza się u mnie wyśmienicie. I ją możemy zakupić za 38,99. Bardzo dobra cena, tutaj wiadomo nie ma akumulatora. Parametry techniczne: moc diody 3 W, strumień świetlny 280 lumenów i czas świecenia. W zależności od tego, jaki mamy akumulator, to na dwójce pochodzi nam 8 godzin, na czwórce 16, a na baterii 8 Ah 32 godziny. Z mojego doświadczenia wiem, że najlepiej tutaj sprawdza się bateria ta 2 Ah. Nie ma różnicy w mocy świecenia, czy jest dwójka, czy ósemka, a 8 godzin w zupełności wystarcza na takie domowe zastosowania i też waga tej całości jest wtedy odpowiednia. Z ósemką jest dosyć ciężko. Więc jeśli ktoś posiada więcej środków, to ja rozważyłbym kupno tych dwóch akumulatorów z ładowarką, plus jeszcze taka lampa ręczna. Zawsze wtedy tą baterię 2 Ah możemy wykorzystać i podpiąć ją pod tą lampę ręczną. Na kanale u mnie jest test właśnie tej lampy. Wypadła znakomicie, ma wieszaki, ma regulowany strumień świetlny, fajnie leży w dłoni. Ja mogę ją polecić. Na kolejnej stronie zestaw 2, 4 lub 5 wierteł specjalnych. I tu w zależności od tego, co potrzebujemy, no to mamy wiertła do drewna, wiertła stopniowe lub płaskie wiertła frezowane tego typu.
24,99 jak za te komplety wydaje się ceną odpowiednią. Do tego są jeszcze wiertła 5 lub do tego jest jeszcze osobno zestaw 5 lub 9 wierteł SDS wielofunkcyjnych do kamienia lub drewna w cenie 14,99 za zestaw lub taki mniejszy zestaw 5 lub 6 wierteł ze stali HSS do kamienia lub do drewna i to cena jest 9,99. Różnią się oczywiście mocowaniem, przeznaczeniem, no i ilością wierteł. Poniżej zestaw 4 lub 5 diamentowych wierteł. To jest nowość w ofercie. Jeszcze tego nie było. 59,99, więc cena dosyć wysoka, cena wyjściowa. Co mamy tutaj? No, jakiś mniejszy klucz udarowy, 20-woltowy, ze złączką czworokątną 1/4 cala, przedłużenie bitu 50 mm i walizka. 118 zł i 30 groszy. Jak tutaj parametry techniczne, 180 Nm momentu obrotowego maksymalnie, to jest ważna informacja. Liczba drgań od 0 do 3600, liczba obrotów na biegu jałowym od 0 do 2800. Dobra cena, no ja bym tutaj się nie spodziewał jakichś rewelacji, raczej tym kluczem koła mocno zapieczonego nie odkręcimy, ale to też trzeba by było przetestować. No tej wersji akurat jeszcze nie miałem. Myślę, że do wkręcenia tego typu wkrętu gdzieś w domowych warunkach w zupełności wystarczy. Mamy też akumulatorową młotowiertarkę i akurat mi nie podoba się zbytnio kształt tej młotowiertarki, dość dziwnie to wygląda. Są zwolennicy tego typu konstrukcji. Cena atrakcyjna 149 zł i 25 groszy, czyli 25% taniej niż cena wyjściowa. W zestawie 3 wiertła SDS+, 3 wiertła HSS, 8 bitów, przedłużka do bitów, szybko wymienny uchwyt wiertarski, smar i walizka. Dość obficie tutaj, jeśli chodzi o akcesoria. Ta motowiertarka kompatybilna jest ze wszystkimi akumulatorami serii X20V Team. Energia urządzenia 1 J, dość mało, liczba uderzeń od 0 do 5000, prędkość obrotowa na biegu jałowym od 0 do 900. No i producent podaje maksymalne średnice wiercenia 16 mm w drewnie, 10 w murze, 8 w metalu. No czyli taka typowy sprzęt do zastosowań domowych.
Na kolejnej stronie mam akumulatorowe narzędzie wielofunkcyjne, dosyć szerokie, takie dłuższe, z wymienną końcówką, w którym w zestawie dostajemy brzeszczot HCS, tarczę diamentową, skrobaczkę, płytę szlifującą Delta, złączkę do zasysania, 6 tarcz ściernych, no i walizkę. 119 zł 25 groszy. Sporo sprzętów przecenionych jest o 25% od ceny wyjściowej. No, dosyć interesujące narzędzie. Podoba mi się ten przełącznik. Fajna jest złączka do odsysania też. No i trzeba by było to przetestować. Poniżej taki odkurzacz ręczny do trudno dostępnych miejsc. Moim zdaniem fajnie by się też sprawdził jako odkurzacz samochodowy. W zestawie mamy sporo końcówek, bo jest szczelinowa ze szczotką do podłóg, do pracy na wilgotno, rura przedłużająca ich uchwyt do końcówek. Cena 90 zł 30 groszy, przecenione ze 129. Możemy tym odkurzaczem odkurzać na mokro i na sucho. Posiada też bezworkowy zbiornik. Fajna opcja wrzucić gdzieś do auta, tym bardziej jeśli ktoś, tak jak ja, wozi ze sobą zawsze jakiś akumulator od Parkside'a, no to w podróży sprawdzi się idealnie do takiego doraźnego odkurzania gdzieś w trudno dostępnych miejscach. No i słuchajcie, na kolejnej stronie widzę, że tutaj też jest na grubo, bo akumulatorowa zagłębiarka precyzyjna 179 zł. Jaka jest tutaj średnica tarczy? 85 mm, czyli ta mniejsza tarcza w zestawie właśnie tą tarczę dostajemy. Ogranicznik równoległy, klucz montażowy, złączkę do układu zasysania i dyszę odsysającą. Prosta, zielona konstrukcja, głębokość cięcia maksymalnie 26 mm. No tutaj nie poszalejemy. Liczba obrotów na biegu jałowym 4250, czyli stała prędkość obrotowa i średnica tarczy, tak jak mówiłem, 85 mm. Za to poniżej jest coś, co mnie zaskoczyło, bo jeszcze nie widziałem w ofercie lodówki przenośnej. Sezon urlopowy jeszcze trwa, więc taka lodówka mogłaby się przydać. Pojemność to jest najważniejszy parametr, 24 litry. I to działa nam na akumulator. No, jestem zaskoczony, jak długo pochodzi to na akumulatorze na przykład 8 amperogodzinnym. Jak często załączy się tutaj ta sprężareczka, jeśli taka Taka jest. Możemy podłączyć do gniazda samochodowego lub do gniazda wtykowego 230 V, spoko opcja. Ma funkcję utrzymywania ciepła. Cena wyjściowa 499, dość dużo. Tutaj dostajemy 30% rabatu i cena końcowa 349 zł i 30 groszy, więc za jak tego typu lodówkę przenośną z pojemnością 24 litrów dosyć dobra cena. Ciekawe, czy podczas podłączenia do gniazdka samochodowego akumulator nam się ładuje. No trzeba by było to rozważyć, no to wydaje się spoko opcją dla kogoś, kto posiada dużo akumulatorów. Gdzieś na przykład na budowie, gdzie nie ma dostępu do prądu, chciałby takie jedzenie w upalne dni podtrzymać. Czemu nie? Warto by było to sprawdzić. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście test właśnie tej lodówki. Postaram się wtedy ją zakupić. Na kolejnej stronie kolejne sprzęty na akumulator i tu jest akumulatorowa sprężarka i pompka 20 V za 134 zł 25 groszy. Bardzo fajny sprzęt, chwalony, polecany. Mamy wszystko w jednym. W zestawie złączkę do wentyli, igła do piłek, złączka uniwersalna, wąż wysokociśnieniowy oraz wąż dmuchawy. I moim zdaniem jest to super opcja właśnie na wakacje. Mamy wszystko w jednym. Możemy napompować materac, dmuchane zabawki na plaży, piłki. Możemy zastosować jako dmuchawę. Super, super rewelacyjny sprzęt. Ja akurat posiadałem go, w tej chwili akurat pożyczyłem. Nie mam, ale sprawował się wyśmienicie. 134 zł 25 groszy. Bardzo dobra cena. Maksymalne ciśnienie robocze dla tych, którzy potrzebują, to 10,3 bara, 150 PSI. Także tu na parametrach spoko też to wygląda. Wszystko jest razem, nie musimy mieć walizki żadnej, jak widzicie, złączki, przejściówki, igła do piłek też jest umieszczona na stosownym miejscu. Poniżej mini szlifierka kątowa, też na akumulator, taka do bardzo precyzyjnej roboty. Tarcza do cięcia metalu i klucz imbusowy w zestawie. Prędkość obrotowa jest stała 19,5 tysiąca, średnica tarczy 76, uchwyt M6 za 80 zł bez grosza.
Do takiej precyzyjnej roboty bardzo dobry sprzęt. Mamy też zestaw 4, 8 lub 12 tarcz. No i tu akurat jest średnica 125 mm, czyli ta standardowa do szlifierek kątowych za 14,99, w zależności od tego, jakie przeznaczenie, czy do cięcia betonu, płytek, czy taka standardowa do metalu, no to mamy różną ilość tarcz przy tym zestawie 12 tarcz. Nawet cenowo to spoko wygląda, bo niecałą złotówkę, no troszeczkę ponad złotówkę będzie nas kosztować. A propos szlifierek, to jest szlifierka akumulatorowa 20 V. Znany, lubiany zestawik 119 zł, a więc 30 zł taniej. U mnie ta szlifierka wylądowała w top 7 zestawienia z ubiegłego roku. Średnica tarczy 125 mm, klucz montażowy w rękojeści, walizka. No i to w zasadzie tyle. Niektórzy narzekają, że ta szlifierka potrafi się zblokować. Ja tutaj doradzam używanie akumulatora czwórki lub ósemki, raczej ósemki. Wtedy ta moc jest zdecydowanie większa, bo akumulator 2 Ah u mnie akurat w tym przypadku się zupełnie nie sprawdził. Częściej się zacina tarcza i po prostu bardzo szybko kończy się, wyładowuje się pojemność tego akumulatora akurat w tym urządzeniu. A tak poza tym, no to świetna sprawa do takiego doraźnego przycinania gdzieś właśnie w terenie, gdzie nie mamy zbytnio możliwości rozłożyć długiego kabla przewodu i podłączyć się pod stację, taką tradycyjną szlifierkę kątową. No, jeśli chodzi o parametry techniczne, to jest tradycyjny jest taki suwaczek do zmiany obrotów. Prędkość obrotowa 2,5 tysiąca do 11,5 tysiąca na tym szóstym biegu tak zwanym. Naprawdę szybko to wszystko chodzi. Gwint M14. W tej cenie polecam. Tutaj też jest aktywacja kuponem 30 zł taniej. Kolejna strona i kolejne nowości. No chyba tego to się nikt nie spodziewał. Pudełko na lunch o wyglądzie akumulatora 7,99 dla wszystkich miłośników, fanatyków Parkside'a. Super sprawa. Dostajemy takie pudełeczko w kształcie baterii, w kształcie akumulatora Parkside. Mamy też breloczek o wyglądzie narzędzi. No tego się nie spodziewałem. To absolutnie muszę zakupić. Super wygląda ta piła, młotowiertarka, wiertarko-wkrętarka. Chyba wszystkie zakup. 5 wzorów jest aż.
Bardzo, bardzo spoko opcja dla miłośnika Parkside'a. Super rzecz do kluczy, no rewelacja, 7 zł. Mamy też miarę składaną w dwóch wzorach, czarny i zielony, skala od 0 do 200 cm z funkcją zatrzaskiwania pod kątem 90 stopni. I tutaj w zależności od tego, czy jesteśmy miłośnikiem Parkside'a Performance, czy zwykłego zielonego, mamy dwie opcje do wyboru. Osobiście wziąłbym tą czarną, bo takiej jeszcze w kolekcji nie mam. A taka standardowa miara składana zawsze się na budowie przydaje. O, tu jest też nowość. W ogóle cała strona tych nowości, świetne rzeczy. Uchwyt lub zestaw uchwytów ściennych do akumulatorów. Fajna opcja. W ogóle to jest fajny pomysł na wydruk z drukarki 3D, żeby sobie coś takiego zrobić, wiecie, w większym rozmiarze, pod większą ilość akumulatorów gdzieś na ścianie, na takim blacie roboczym, naściennym możemy sobie zamontować. Pyk, wpinamy, akumulator nam wisi, jest gotowy do pracy. 19,99. Jestem ciekawy tych innych wariantów, bo tutaj aż 8 jest. W tej cenie warto by było się nad tym zastanowić. Kolejna strona, ostrzałka do wierteł, 95 watów. Ostrzałki do wierteł często występują, ale w tej innej takiej konstrukcji, gdzie mamy ostrzałki takiej multi, gdzie możemy ostrzyć także nożyczki, jakieś noże i tak dalej, i tak dalej. No tutaj jest typowo pod wiertła, dwie osełki w zestawie, cena 79,99. No i w tym narzędziu możemy ostrzyć wiertła od średnicy 3 do 13 mm. Poniżej farba w sprayu. 8 wzorów, w zależności od przeznaczenia są farby do grzejników, są farby do mebli, do jakiejś chyba ceramiki. 14,99, pojemność 400 ml. Jak na aktualne ceny nie jest najgorzej. Poniżej zestaw trzech taśm maskujących za 14,99. Każda z tych taśm ma 50 metrów. Marki 3M, więc spoko, spoko opcja. Tutaj jest, no, marka mówi sama za siebie, wychodzi 5 zł za taśmę, więc przyzwoicie. No i ostatnia strona. Akumulatorowe narzędzie wielofunkcyjne 3 w 1. Jeśli ktoś stosuje, ktoś posiada takie urządzenie, to chętnie poczytam opinię, czy warto iść właśnie w tym kierunku, czy raczej osobno kupować te sprzęty. Ja zawsze brałem osobno, jakoś nie mam przekonania do takich narzędzi 3 w 1. No ale jest spoko promocja, bo 50 zł taniej, 199 zł.
I to jest tylko online. Tak samo to urządzenie, czyli pilarka tarczowa 215 zł, bez akumulatora i oczywiście bez ładowarki, 20% taniej. No i akumulatorowa wyrzynarka i piła szablasta, 2 w jednym. W tym przypadku aż 30% taniej, czyli wychodzi nam 174 zł z 249. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o Parkside'a i Lidla. Mnóstwo dobrych ofert od środy 14 sierpnia. Dużo nowości, dużo fajnych gadżetów. Przede wszystkim na pewno te akumulatory, ładowarka, lampa ręczna. Ja zwrócę uwagę na ten zestaw, <clears throat> ja zwrócę uwagę na lodówkę przenośną. Sprawdzę bardziej szczegółowo, czy warto ją zakupić na testy. Dajcie mi też znać w komentarzach. Sprężarka i pompka, tutaj cena rewelacyjna, dużo gadżetów, dużo dodatków, więc każdy, myślę, znajdzie coś dla siebie. Dawno nie było tak bogatej i fajnej oferty, więc ja zachęcam Was do odwiedzenia Lidla, a przede wszystkim do zasubskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, aby być na bieżąco z nowymi filmami, z nowymi przeglądami. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i napiszcie ciekawy komentarz. Na wszystkie staram się odpowiadać. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.